Jestem super podekscytowany, bo właśnie zaczynam nowy projekt, a właściwie nową pracę w branży automotive i będę robić tutaj różne sterowniki do różnych części, co prawda na razie zabawek samochodowych, no ale mikroserwisy, Greenfield i wszystko na Kotlinie. Co prawda to krzesło miało być bardziej ergonomiczne, a nie IKEA, no ale to są małe drobnostki, które nie będą mi przecież w pracy przeszkadzać. Tutaj szef chciał, żebym dopisał taki prosty feature. Chodziło chyba o zmienny dyferencjał sterowany elektronicznie tylnym uślizgiem, czy jakoś tak, więc wyciągnąłem sobie tutaj już serwis do skrzyni biegów, bo wszystko mamy na mikroserwisach, aczkolwiek w repozytorium był tylko jeden projekt. No ale pewnie to jakieś małe nieporozumienie. Dobra, no i co? I chyba nie może być trudne, tak jak szef powiedział, tym bardziej, że chcę to zaraz mieć, bo dojeżdża do klienta, więc ja sobie tutaj wejdę i dopiszę szybko ten feature i to będzie pierwszy commit w moim systemie nowym już pierwszego dnia. Dobra, Gearbox driver i gearbox, to chyba driver będzie sterownik. Tutaj dużo kodu jest, jeszcze nie widziałem. O, no. Jak to szef mówił? Że to jest nowy tryb chyba. Mówili, że to Greenfield. Może zadzwonię do szefa. Tylko gdzie ja mam telefon? O, tutaj jest chyba. Dzień dobry szefie, ja mam takie pytanie, bo nie wiem, czy w dobrym mikroserwisie to piszę, bo tutaj to chyba ten Greenfieldowy nie jest. A, to tylko na początek. Dobra, bo tutaj chyba jest dużo tego długu techniczno-logicznego, tak mi się wydaje. Może jakieś testy bym dopisał przy okazji, co? Że jak? Że testy to dwa razy więcej kodu, więc dwa razy więcej czasu. Dobra, to ja to szybko zrobię, a potem ewentualnie się poprawi. Dobra, ile mam czasu? Za ile pan będzie u klienta? 25 minut. Dobra, no to powinienem się wyrobić. Wydaje mi się, że szybciej to będzie miał pan na demo. Dobra, to już nie przeszkadzam. Do widzenia, dziękuję. A to na początek muszę trochę w systemie legacy porobić, ale potem ten greenfieldowy projekt wjedzie. Dobra, no to jest nowy tryb. Tutaj są tryby, widzę. Eco, Comfort, Sport. No to ja dodam sobie czwarty ten tryb M-Dynamics, to chyba szef nazwał. No to sobie tutaj dopiszę w komentarzu, żeby kod się sam dokumentował. I co? I w tym trybie nie zrzucamy biegu, jeżeli jest jakaś tam prędkość kątowa. Tutaj widzę handle gas i mamy case'a z switcha z różnymi właśnie trybami, to ja sobie zrobię chyba nowego case'a. Na początek tutaj szybko wrzucę, nie mamy czasu formatować. Case 4 A, to chyba nie działa tak, no bo ten tryb pewnie może być w każdym z podtrybów. Czyli to nie jest tryb dodatkowy, tylko pewnie jakaś flaga. A, to jest flaga, wiem. Private boolean is m dynamics mode. Chyba tak. Dobra, i jeżeli ona jest włączona, to właściwie w każdym case'ie powinienem coś zrobić. Nie za bardzo mi się podoba ten kod, no ale, że chcę, if m dynamics mode jest włączone, to wtedy nie zrzucamy biegu i od razu wywalamy, tak? Wracamy, bo to jest w drifcie tym takim. No tak, ale tylko wtedy, kiedy właściwie co? Ta prędkość kątowa, a skąd ja ją wezmę? Tutaj są jakieś external systems, pewnie stamtąd. External systems. O, jest. Current RPM, Angular Speed. Kurde, ja jestem javowcem, a nie frontendowcem, no ale to chyba będzie to. Większe od ilu musi być, żeby załapało się? To dzwonię do szefa. Szefie, a ile ta prędkość kątowa musi wynosić, żeby nie zmieniać tego biegu w zakręcie, co? Bo nie wiem. Analityk? A, chłopaki mówią, że na L4 jest. A dobra, to na razie dodam cokolwiek, a potem się zmieni. Dobra, dziękuję. 50. I jeżeli tak, no to wtedy... No to wtedy robimy breaka, to chyba będzie to. Tak, tylko że to muszę mieć copy pastem we wszystkich case'ach, czyli w dwójce też. I tutaj sformatujemy. Dużo kodu tutaj jest. W trójce. Już nie ma. No. Wydaje mi się, że to wszystko. Nie było jakieś trudne, aczkolwiek no mówię. No ale to tylko jedna funkcja na początek. Później będę już robił te nowe mikroserwisy. Także będzie ok.